5-10 lat temu każdy miał wizytówkę w panoramie firm czy polskich książkach telefonicznych. Ci, którzy jeszcze tam mają, szczerze współczuję, bo tak naprawdę istnieje coś takiego jak Google Moja Firma, czyli wyniki w wyszukiwarce, wyniki w Google Mapie, gdzie Twój biznes na określone frazy kluczowe oczywiście pojawia się. To, co jest kluczowe, to wyniki wyszukiwania w Google Mapach, tam gdzie pojawiają się określone wyniki przedsiębiorców i firm, są totalnie bezpłatne. Natomiast żeby wskoczyć na topowe pozycje, na przykład w największych miastach, na najważniejsze dla Ciebie frazy, trzeba wiedzieć, jak to zrobić. Dlatego zapraszam Cię do tego szkolenia, w którym dowiesz się po pierwsze, jak założyć taką bezpłatną wizytówkę, ale też jak ją skonfigurować i jak zwrócić uwagę na to, co jest tak naprawdę najważniejsze w takiej wizytówce w Google Moja Firma, co sprawia, że część wizytówek leci na samą górę, a część wizytówek nigdy nie uzyskuje topowych pierwszych trzech pozycji, przez co nie generują klientów. Pokażę Ci też w tym kursie, jak kilku z moich klientów, jeden na pewno, a jeżeli chcesz więcej, to wrzucę te screeny w opis tego szkolenia, jak generuje dziesiątki tysięcy interakcji ze swoją wizytówką, tysiące wejść na swoją stronę internetową i setki wybranych numerów telefonów, tylko i wyłącznie dlatego, że dobrze została dobrana fraza kluczowa oraz zoptymalizowana jego wizytówka. Więc jeżeli chcesz zacząć działać, interesujesz się tematem albo chcesz po prostu poprawić swoją pozycję w wynikach Google Moja Firma, w wynikach Google Maps, to oczywiście serdecznie zapraszam Cię do tego kursu.